Słuchajcie, to jest najdziwniejsza wersja Skibidi Toilet, jaką kiedykolwiek widziałem. Zapraszam serdecznie. Tylko musimy to troszkę zmniejszyć, oczywiście. E, słuchajcie, no, no jest totalnie dziwnie. Oczywiście, patrzcie, pięćset łapek. Ten dostał różę. Aj, go olała. Boże, co tu się dzieje normalnie? <laughs> Jeżeli... O Boże, a to kobieta iPhone. Titan, Tytan iPhone kobieta. <laughs> Jasny gwint, co tu się dzieje? Ja nie wiem, ktoś ma naprawdę mega pomysły. I ma ten promień zakochania, słuchajcie, promień miłości. Teraz wszyscy będą walczyć z Skibidi Toilet o nią. Jezus. Nie wierzę, co ja oglądam, słuchajcie. To jest najdziwniejsza wersja fanowska Skibidi Toilet. Ci się tutaj będą walczyć chyba. Styk go. Co to? O, będzie... Przejmie nad nim kontrolę, nad Tytanem głośnikiem. Widzicie? Teraz będzie, słuchajcie, jej niewolnikiem. <laughs> Co tu się dzieje? Teraz robi wszystko, co ona mówi. A ten co tutaj jeszcze robi? O mój Boże, słuchajcie, to jest najdziwniejszy odcinek, jaki kiedykolwiek widziałem. Naprawdę.